Radio zet.
Cześć, nazywam się Magda Pieczonka, jestem makijażystką. Pokażę Wam, w jaki sposób przygotować skórę, zatuszować niedoskonałości, aby wyglądała ona bardzo naturalnie, świeżo i aby wyglądałyśmy młodziej. Robimy taki trójkąt, ponieważ jeszcze zawsze zamykam. Jest pod okiem, wzdłuż nosa i kieruję się znowu do zewnętrznego kącika oka. Zawsze modelujemy kości policzkowe, ponieważ każda z nas chce mieć piękne kości. Bardzo często mówimy, żeby się uśmiechnąć mocno i nakładamy na tą najbardziej wystającą część policzka. Natomiast nie róbmy tego, ponieważ zrobimy sobie taką różową plamę, co nie będzie wyglądało dobrze. Tylko nałóżmy, nawet na uśmiechu, uśmiech się, od spodu zahaczmy o policzek, przeciągnijmy do góry. Ostatnim etapem w przygotowaniu skóry jest rozświetlacz. Nałożę go na grzbiet kości policzkowej. Jeśli to jest dzienny makijaż, możemy spokojnie również przeciągnąć pod łukiem brwiowym oraz coś, co spowoduje, że nasze usta wywiną się delikatnie do góry, przez co będą wyglądały na optycznie większe.
A w jaki sposób mogę powiększyć optycznie oko? Bo wiem, że mogę dokleić rzęsy, ale nie każda kobieta potrafi to dobrze zrobić.
Mhm.
Jak, jest jakiś prostszy sposób?
Mhm. Bardzo szybki. Kredka na linię wodną w kolorze łososiowym, beżowym. Unikałabym białej, chociaż ona jest bardzo popularna, ale biała się mocno wy, jakby wydziela, bardzo ją widać. Pokażę, jak nadać ładny kształt brwi przy pomocy cieni. Pamiętajmy, aby cień do brwi nie dobierać pod ide- idealnie, tak jak kolor brwi, tylko jaśniejszy, ponieważ po naniesieniu on tak i tak staje się bardziej intensywny. Dobrze, jeszcze nałożę naturalny błyszczyk na usta, który nam jakby uzupełni cały makijaż. Tak naprawdę jest to bardzo prosty makijaż, który każda z Was może wykonać sama w domu.
Radio zet.